Cześć, nazywam się Remigiusz Pyrek, witam Cię na moim kanale. To jest wątek poświęcony stronom internetowym od strony biznesowej. I powiem Tobie, na co zwrócić uwagę przy tworzeniu strony internetowej i nie tylko. trzydzieści lat zajmuję się stronami internetowymi, więc, więc coś tam do powiedzenia w tym temacie mam. A zaczynamy od domen. Domena. Jak każdy produkt, jest w jednym miejscu jest tania, w drugim miejscu jest droga. Są promocje, są za złotówkę, są za osiemnaście złotych, są za trzydzieści złotych na rok. Co musisz wiedzieć z domeną? Domenę, kiedy już ją wykupisz, domena to Twoja nazwa w internecie. Kiedy już ją wykupisz, musisz pamiętać, że co roku będziesz płacił abonament. I tutaj akurat nie ma, wszyscy płacą, czyli tutaj nie ma żadnej, żadnego, żadnej próby wyłudzenia od Ciebie pieniędzy. Jeśli się nie znasz na, na tym świecie internetowym, jak działa internet, to informuję Ciebie, że za domenę się płaci. Jeśli wykupisz domenę na rok, no to za rok będziesz musiał za nią zapłacić. Jeśli wykupisz domenę na trzy lata, wszystko jasne. Jeśli na pięć lat, to też wszystko jasne. Teraz, gdzie jest problem z domeną? Jak każdy produkt można kupić taniej i drożej. Ja za chwilę Tobie pokażę, gdzie ja kupuję. Jest to taka cena uśredniona, można powiedzieć. U niektórych operatorów tanio możesz kupić w promocji domenę na pierwszy rok, a po roku płacisz opłatę, która no, jest dużo, dużo wyższa, aniżeli promocyjna. I, i tak już jest do końca życia tej domeny, czyli kupujesz ją za osiemnaście złotych, a później na przykład płacisz sto złotych netto, co wychodzi Ciebie sto dwadzieścia trzy złote brutto i tak już co roku. A można mniej i, i tyle. I za chwilę Tobie pokażę gdzie i, i jak. Natomiast to, co jest ważne z domeną, to to, że domena powinna być wykupiona na Ciebie. Tak? Nie zlecaj temu, tego komuś, ponieważ zakup samej domeny jest tak samo prosty jak kupno pasty do zębów w internecie. Tak? Wchodzisz, wpisujesz nazwę, która Ciebie interesuje. Jeśli nazwa jest wolna, ponieważ internet już trochę od wielu lat hula, więc tych nazw trochę jest już zarejestrowanych. Jeśli nazwa jest wolna, po prostu dodajesz taką domenę do koszyka i przechodzisz przez proces zakupu, tak jak w standard, standardowym sklepie internetowym, płacisz kartą czy przelewem i bach, jest Twoja. I do tego zachęcam, tak? Gdzie jest problem? No po prostu w czynniku ludzkim, tak? Są, są firmy, może firmy, może mniej, ale no, no tak, to są jednoosobowe działalności gospodarcze.
gdzie jeszcze panuje takie przekonanie, że ja wykupię tę domenę za pana, pan się na tym nie zna, u nas będzie szybciej, ja mam panel i tak dalej, i tak dalej. I nagle się okazuje, że twój startup, powiedzmy, że, że masz startup jakiś, twój pomysł wypalił i nagle się okazuje, że odniosłeś sukces rynkowy i finansowy. Nagle się okazuje, że za przedłużenie domeny zamiast sto dwadzieścia trzy złote brutto masz zapłacić tysiąc złotych i więcej. A po co? Tak? To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz jest taka, że na początku wszystko jest fajnie, współpraca z wszystkimi firmami jest świetna, a po jakimś czasie y, okazuje się, że te relacje zostają gdzieś tam zaburzone i powstaje jakiś tutaj konflikt, jakiś, jakaś kwestia sporna. No i nagle się okazuje, że takie firmy potrafią Cię szantażować, że jeśli Ty czegoś nie zrobisz, to one Tobie nie oddadzą domeny, tak? I mamy patową sytuację. Po, po co? Tak? Wchodzisz na stronę internetową, rejestrujesz domenę i ją masz. Dopiero później zgłaszasz się do firmy i mówisz, że chcesz stronę internetową i żeby tobie zaprojektowano. <clears throat> I zwykle ta firma projektuje, sugeruje jakiś serwer i owszem, niech to będzie na jakimś serwerze, chociaż tutaj też za chwilę nakręcę wątek poświęcony serwerom. To jest tak samo proste zakup takiej, wykupienie takiej usługi, jak i domeny. Natomiast z serwerem też zdarzają się takie praktyki, że jeśli coś znowu nie, nie zrobisz czegoś, jakiś warunek powstaje tutaj, to na przykład usuniemy Tobie stronę z serwera. I to też jest niefajne zagranie. Czasami jest tak, że takie firmy starają się Ciebie nakłonić, skusić no, jakąś opłatą tańszą za serwer. Okej, to rozumiem. Natomiast jeśli jest to firma, która gdzieś tam w swojej przeszłości miała chociażby jeden taki przypadek, to, to warto się zastanowić, czy u nich wykup-, wykupić usługę hostingową, czy może jednak na siebie ją kupić i mieć, mieć wszystko pod kontrolą, tak? O tym będę mówił na tym wątku poświęconym stronom internetowym. Teraz zajmiemy się samą domeną, tak? Gdzie ja kupuję domeny? Ja kupuję domeny w serwisie aftermarket. Dlaczego? Dlatego, że mam swój panel, mam tam kilka domen, zarządzam nimi, dostaję powiadomienia, każdy z operatorów będzie wysyłał powiadomienia o kończących się okresach przedłużenia i tak dalej, i tak dalej. To akurat działa bardzo dobrze. Natomiast tutaj mam taką satysfakcjonującą mnie cenę. To jest taka cena średnia, czyli jedne domeny P L, powiedzmy tutaj w tym panelu aftermarket są, są tańsze niż u konkurencji, ale na przykład jakaś tam com jest droższa i tak dalej, i tak dalej. Trzeba porównywać wiele ofert wielu, wielu dostawców. Tutaj jestem od wielu lat, żadnych problemów nie ma. Działa, działa ten serwis i tyle. Kupuję domenę, trafia do mojego panelu, zarządzam nią tak długo, jak będę ją opłacał, tak długo będzie w moim panelu. Jeśli jej nie zapłacę w terminie, to w, u każdego operatora jest tak zwany czas kwarantanny lub jakoś inaczej nazwany, ale jeszcze masz chwilę, żeby ją, za nią zapłacić. Jeśli za nią zapłacisz i wtedy jest cena różna też od przedłużenia domeny, tak? Standardowa cena przedłużenia domeny to jest sto dwadzieścia trzy złote powiedzmy, a za, y, jeśli zapomniałeś zapłacić w terminie, to będziesz musiał coś, jakieś pieniądze tam dopłacić do tego, że zachowano ją dla Ciebie na ten okres czternastodniowej kwarantanny. No i dopiero później, jak nie zapłacisz, no to ona trafia do puli domen wolnych i właśnie tutaj mamy aftermarket. Jeśli na przykład nie masz koncepcji na nazwę swojej domeny, to aftermarket jest też giełdą domen, tak? Ponieważ jak każdy produkt i tak i tym można handlować, więc jeśli nie zapłacisz domenę, ona była fajna, nie opłacisz domenę, ona była, miała nazwę fajną, to trafia do puli domen wolnych i ona tutaj trafia na taką tablicę, zarówno na stronie N A S K, nie wiem czy jeszcze, ale kiedyś tak było, jak i tutaj do firmy Aftermarket i możesz po prostu czerpać stąd inspirację, tak? Do, do swojej nazwy, czy to produktu, czy to firmy. Można tutaj przeglądać. Są czasami ciekawe domeny, są, są domeny takie, można powiedzieć, bez polotu, ale to zostawiam Tobie. Ceny są różne, jak tutaj widać na ekranie, mamy od złotówki, no tutaj najdroższe jest za sto trzynaście tysięcy, tak, znicze kropka p l w tym przypadku. O, mamy koronawirus, czyli coś, temat na czasie. Yy, Okej, no na co zwrócić uwagę przy domenach? Pierwsza rzecz to taka, że musisz być jej właścicielem. I tyle. Jeśli zamierzasz robić biznes, to co za problem mieć jedną domenę w zarządzaniu? Nic cię to, że tak powiem, uwagi nie kosztuje. Raz na rok będziesz musiał się zalogować i zapłacić. Bezpieczeństwo ponad wszystko, tak? Na co zwrócić uwagę u innych operatorów? U dołu strony zwykle jest cennik. Cennik, który jak kliknę w link, przenosi mnie do cennika regularnego. I to jest to, o czym mówię. Mamy promocję za rejestrację, czyli czternaście dziewięćdziesiąt pięć netto na rok. Po roku płacę pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt pięć, a gdybym nie zdążył opłacić domeny w czasie, to sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt pięć netto. I to są opłaty. Ja widzę, ile będę płacił, nie ma tu żadnej gwiazdki. Mam jeszcze tylko taką tutaj dodatkową tabelę, że jeśli będę przedłużał więcej niż pięć, dziesięć i dwadzieścia domen naraz, to ta cena będzie hurtowa, powiedzmy, i, i będzie tutaj jakiś rabat udzielony, tak? I w przypadku jednej domeny problem jest niewielki, czy zapłacisz siedemdziesiąt złotych, czy zapłacisz sto dwadzieścia trzy, to jest niewielki pieniądz, tak? Na starcie, a jeśli planujesz swój biznes, wtedy wszystko jest optymistyczne, kolorowe, to wtedy sto dwadzieścia trzy złote wyciągasz z kieszeni i bach, jest. Natomiast po roku, kiedy już pracujesz nad projektem i zaczyna brakować funduszy, to nagle sto dwadzieścia trzy złote może być problemem, bo trzeba zapłacić pensję programistom, a tu jeszcze dochodzi przedłużenie domeny, a produktu jeszcze nie ma na rynku. Ty szukasz inwestorów, którzy wesprą Twój pomysł, a tu nagle się pojawiają dodatkowe koszty. I no, przy jednej domenie sto dwadzieścia trzy złote to, to rzeczywiście jakiś żart. Ale znam osoby, które mają w swoim panelu dziesięć tysięcy domen. I teraz różnica pomiędzy sto dwadzieścia trzy złote, a tak jak tutaj mamy w cenie regularnej przedłużenia, mamy siedemdziesiąt trzy złote, to to jest pięćdziesiąt złotych różnicy. Tak? Na dziesięciu do-, dziesięciu tysiącach domen to jest sporo pieniędzy, tak? Można zaoszczędzić. Yy, więc na co zwrócić uwagę? Cena rejestracji to zwykle jest promocja. Przedłużenie to jest ta cena regularna. I dla przykładu wejdźmy na stronę operatora dosyć dużego w Polsce. Mamy home kropka p l, proszę bardzo, domena kropka p l, jeden grosz dziennie, czyli trzysta sześćdziesiąt pięć groszy rocznie. I mamy tutaj domenę, możemy sobie wykupić. Sprawdźmy, ile kosztuje w promocji. Wpiszę tutaj miętofon kropka p l i co nam się pokaże. Ot i mamy. Twoja domena jest dostępna, czyli mogę ją zarejestrować. Wymyśliłem sobie nazwę właśnie produktu. Będzie to telefon pachnący miętą, będzie zielony, tak jak tutaj nawet wyszukiwarka w firmie Home. I cztery pięćdziesiąt cena promocji do ceny promocyjnej, czyli mamy promocję na promocję. cztery pięćdziesiąt yy, i tak to wygląda. Piękna sprawa. Tu jesteśmy kuszeni jeszcze dalej, osiem sześćdziesiąt za domenę E U i tak dalej, i tak dalej. My jednak schodzimy na sam dół. Ja pokażę Tobie cennik regularny i tu jest dopiero wszystko jasne, tak? Mamy dwanaście trzydzieści brutto, czyli tak jak mówię, mamy promocję od promocji. dwanaście trzydzieści brutto i sto dwadzieścia trzy za odnowienie i odzyskanie, czyli reaktywacja tej domeny z kwarantanny też sto dwadzieścia trzy. No, w tej domenie sto dwadzieścia, w tej cenie sto dwadzieścia trzy złote zawarte jest chyba wszystko. No ale takie są ceny. U największych operatorów w naszym kraju takie ceny są, bynajmniej na chwilę obecną.
I Ty masz prawo decydowania. Jest demokracja, możesz kupić tanio, możesz kupić drogo. I ja naprawdę zachęcam do zakupu gdziekolwiek, już to wybieraj sam. Ja wybieram aftermarket, ja tutaj kupuję i trzymam w swoim panelu swoje domeny. Po zakupie takiej domeny oczywiście wybieram, też wybrałbym Miętofon, ja już taką wybrałem, w koszyku ją tutaj mam. Mam Miętofon, czeka na opłacenie czternaście dziewięćdziesiąt pięć, zapłacę i przechodzi do mojego panelu z listą domen. Mam tutaj już jedną domenę wcześniej wykupioną i proszę bardzo, jestem właścicielem domeny Teletubasuwa, a za chwilę będę właścicielem domeny Miętofon. I tyle. Mam, będę co roku płacił i będzie ona w moim posiadaniu. Nikt nie będzie mi mówił, co mam robić. Po prostu jest w moim posiadaniu i tyle. Dopóki płacę, jest moja, przestanę płacić, domena znika z mojego panelu. Tak to działa. Także nie daj się nabierać. Te firmy mówią, że to jest skomplikowany proces. Za chwilę na-, nagrywam następny film o serwerach. Zobaczysz, że podłączenie domeny kupionej u innego operatora, a serwera jeszcze w innej firmie to żaden problem. Po prostu klik, klik i będziesz miał i serwer, i od razu swoją pocztę we własnej domenie i nikt tobie nie będzie wmawiał, że to jest jakieś tam szczególnie trudne. Tak? Także podsumowując, zaczynasz biznes w internecie, zaczynasz od domeny. Nie wyobrażam sobie, żebyś miał maila jankowalski małpka w p kropka p l albo o dwa kropka p l. Super są to serwisy, mm, darmowe owszem, natomiast co mi to mówi? Mówi mi to, że albo jesteś właścicielem, albo jesteś pracownikiem firmy W P kropka P L, no albo masz darmową skrzynkę. Jak masz darmową skrzynkę i przychodzisz do mnie zrobić interes, no to jaki my możemy zrobić interes, skoro ty masz darmową skrzynkę? Tak? Pomyśl o tym, jak będziesz zakładał własną firmę. No fajnie mieć jednak jakąś własną identyfikację, pracować albo nad marką osobistą, no albo nad marką własnej firmy, którą właśnie zamierzasz rozwijać. Także tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że wyjaśniło się wiele. A w następnym odcinku pokażę Tobie, jak skonfigurować domenę, jak ją podłączyć do serwera innego operatora. I będziesz mógł zakładać sobie skrzynki, wiele skrzynek, nie tylko jedną, i będziesz ich właścicielem, będziesz nadawał hasła, wyznaczał pojemność tej skrzynki. To Ty będziesz tutaj rządził, a nie jakaś inna zewnętrzna firma. Także tyle na dzisiaj. Dziękuję, że oglądałeś mój film poświęcony domenom. Mam nadzieję, że zobaczymy się za jakiś czas.